Witam. <laughs> Witam z głębokiego lasu. No nie taki on może głęboki jak na górze. Kochani, dzień dobry. Przepraszam za wczorajszy filmik, bo później zobaczyłam dopiero, że jak biegnę i mówię, <laughs> to niestety kamerka nie nadąża. Także jeszcze raz przepraszam. Zapraszam do porannego oddychania. Ja już dzisiaj po dwóch kilometrach biegu. Jeszcze no z osiemset metrów, także niecałe trzy, bo będę wracać. <clears throat> Dzisiaj wdychamy. Co wdychamy? Otwarcie na nowe? Niech będzie. Dzisiaj wdychamy otwarcie się na nowe. O, jak inaczej się oddycha, jak po, z pobiegu, jak już oddychałam. No, może dwa przysiady. Raz. Dwa. O, to jeszcze dwa. To jak to jest z tym otwarcie się na nowe? Żeby otworzyć się na nowe, należy zamknąć stare. Czyli zamykamy stare drzwi. To taki dam przykład, jak miałam kiedyś porządek, robiłam w szafie i mówię tak. A, jeszcze mi tej bluzki szkoda, jeszcze tej mi szkoda. Ale mówię, no ile już mi szkoda? No jak już nie chodzę, nie wiem, rok, dwa, nie założyłam bluzki, nie, niech idzie. No i taką zrobiłam segregację. Przychodzę do pracy, a koleżanka mówi do mnie tak. Wiesz co? A ja mam takich parę bluzek, jeszcze w tym chyba są ze dwie nowe. Wiesz co, kiedyś dostałam, kupiłam, nie wiem skąd są, a nie chcesz, bo to taki twój rozmiar. No powiem tak. No i to było niesamowite. Jak zamknęłam jeden temat, tak natychmiast otworzył się nowy. Czyli intencja na dziś, na najbliższy tydzień, na najbliższą przyszłość zamykamy stare drzwi, czegokolwiek by nie dotyczyły, bo nowe się otworzą natychmiast. I jeszcze kilka oddechów.
Ja już dzisiaj jestem wyluzowana, bo jak się przebiegłam, to już <laughs> aż, aż mi tak lżej. Wiecie, to tak jak człowiek biegnie, jest świeże takie, chłodny ranek dzisiaj jest. Świeże powietrze, dookoła, no przyroda jest, można powiedzieć, w pełnym rozkwicie, no bo to najpiękniejsze teraz miesiące. To cóż można chcieć więcej? Luz w głowie, luz w ciele, luz na duszy. <laughs> I to się nazywa życie. Dziękuję. Do zobaczenia. Pa! Jeszcze tylko Wam pokażę tu ten las dookoła. O, wschód słońca. I jeszcze mi się przypomniała jedna rzecz. Wiecie, jak tutaj się zbiera grzyby? Tutaj nie patrzy człowiek pod nogi. Tutaj się patrzy na boki i do góry. Bo tak tu grzyby rosną. A są, bo byliśmy wczoraj, prawdziwki i podgrzybki. Pa!